Przypomnijmy, w ubiegłym roku zakończyła się przebudowa ulicy Zdrojowej. W ramach inwestycji przebudowano nawierzchnię, chodnik, zostały zamontowane nowe latarnie oświetleniowe wraz z linią kablową. Zniknęły szpecące rury ciepłownicze, które zostały położone pod ziemią. Ich miejsce zajęła zieleń. Projekt zakładał także wybudowanie ronda. Rondo jest, tyle że namalowane. Mieszkańcy pytają, czy tak już zostanie. Jak tłumaczy Ewa Pełechata, rondo początkowo miało być wybudowane, jednak już na etapie inwestycji pojawiały się sygnały, że ta organizacja ruchu się nie sprawdzi, dlatego miasto zdecydowało jedynie o namalowaniu ronda. Teraz przygląda się, czy ta organizacja ruchu się sprawdzi.
Obserwujemy, jak ten ruch tam się rozłoży. Właściwie teraz będziemy mieć pierwszy taki sezon, gdzie będziemy wiedzieli, um, czy ono spełnia swoją rolę, czy nie spełnia swojej roli. Po to jest namalowane, żebyśmy mogli w przyszłości wdrożyć inną organizację ruchu. Czyli po prostu wrócić chociażby do tej, która była e, wcześniej. Gdyby ono było wybudowane, to byłaby taka już organizacja na stałe. Nie dałoby się nic z tym zrobić. Stąd taka zapadła decyzja, żeby właśnie w ten sposób póki co za pomocą oznakowania poziomego tą organizację wdrożyć.
Jeżeli ta organizacja ruchu się nie sprawdzi, miasto przeprowadzi konsultacje społeczne i być może powróci do poprzedniej organizacji ruchu bez ronda. A co ze szpecącym płotem idącym wzdłuż Zdrojowej? Temat, jak mówi Ewa Pełechata, prosty nie jest. Miasto wysłało już w tej sprawie wiele pism do spółek P K P, ale póki co bez odpowiedzi.
Przy, przy oka- każdej okazji spotkań z P K P, chociażby yy, przy okazji zakończonej inwestycji dworca, prosiliśmy o pomoc w dotarciu do tej właściwej <laughs> spółki i ciągle borykamy się, yy, borykamy się z problemem, że nikt się do tego płotu yy, w P K P nie chce przyznać. Wiem, że to jest fatalne. Yy, Ponowiliśmy z, z inną spółką, teraz do innej spółki napisaliśmy z prośbą o to, żeby się chociaż z nami spotkali, żeby pozwolili, pomogli nam dotrzeć do właściwej. Ale jeżeli tak będzie, to ja sądzę, że wkrótce złomiarze załatwią za P K P y, problem sam. Tak chyba to wygląda, bo co przejeżdżam, to widzę, że kolejnego przęsła brakuje. I tak oczywiście żartobliwie, bo dla mnie to najważniejsze jest bezpieczeństwo mieszkańców, żeby nikomu nie przyszło do głowy przechodzić przez tory, tak? A brakujące te przęsła powodują, że jednak to um, no jest pokusą, żeby skrócić sobie drogę um, do dworca kolejowego chociażby.
Do tematu wrócimy.